Cześć, cześć, czołem, czołem. Z tej strony Kielon, a teraz sobie zagramy dzisiaj na kastlach na serwerze Centrum PvP. No i postaram się zrobić jak najlepszy wynik. No ale dobra, teraz komunikat. Będzie live niedługo dotyczący <clears throat> gildii z widzami. <clears throat> Gildii z widzami i będę wybierał 50 osób, które będą po prostu aktywne. Jeżeli będzie 30 osób, to na pewno się odbędzie taki live. Znaczy, jeżeli będzie aktywnych, to wtedy będzie wybieranie osób. To tak, chciałbym zakomunikować, że z Minecrafta nie będzie tylko gier, będzie też z innych, na pewno, będzie na pewno ankieta na to już niedługo, czyli czy z GTA, czy z CS-a, czy z innych gier. No i tak. No i zobaczymy, czy co wybierzecie, no bo GTA 5 mogłaby się pojawić, CSGO też, inne gry też w sumie, nie ma problemu. No tak to chyba z tego wszystko. Coś miałem powiedzieć. Na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, już wiem. Chciałbym, żeby na kanale pod tym filmem lub jakimkolwiek innym były wybierane, o, zabiłem, <laughs> była wybierana nazwa grupy na Facebooku. O kurde, zepsuło mi się coś. Co jest? Co jest? Aha. Dobra. Coś mi się zepsuło ewidentnie. Chciałbym, żeby była wybierana przez was nazwa grupy na Facebooku, jaka będzie i nazwa gildii. To tak, ale i najbardziej kreatywna nazwa po prostu będzie wybierana. To po pierwsze, po drugie i najbardziej lajkowana. Tak. No i to chyba tyle z tego. To co? Zabieramy się do grania. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Już jeden frag jest. <laughs> Nauki. Jeszcze plecy mi robi. Kurna.
No nieźle. No nieźle. Ciekawe, czy ma dwa sety i też koksy. Mniejsza. No i na tym live, no nie wiem, live potrwa może z 3-4 godziny. Mam nadzieję, że parę subów wejdzie, bo patrząc pod aktywnościami pod filmach, no nie jest źle jak na te 5 subów, ale mogło być lepiej. Oczywiście. O kurde, nie, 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 nie. O, nice. Mogło być lepiej. Nie narzekam, ale fajnie byłoby, gdyby no chociaż to z 30, z 50 subskrypcji weszło. Już nawet nie mówię o 100, bo to będzie w ogóle ciężko zrealizować. Ale zobaczymy, co czas pokaże. Na pewno odcinek kolejny się pokaże z innej gry, nie wiem, może z WOTA, bo też bardzo lubię tą grę i grać w nią. Tak. W ogóle będzie ankieta dotycząca kiedy mają się pojawiać filmy. O, nie spadnie, dupa. Kiedy mają pojawiać się filmy. No. To chyba w sumie, nie wiem, no tyle z informacji i nie będę chyba dłużej przedłużał, bo nie ma co tu gadać, chyba zrobię timelapsa albo po prostu wyciszę swój głos i zostawię po prostu nagranie do końca i zobaczycie, jak mi poszło. Z mojej strony to tyle. Cześć.
Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new.
I feel the heat with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. Bulletproof on another level, ahead of the crew. Select never settles, it only gets better the more you see. Powerful and free, confidence is key. So watch me.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Z mojej strony chyba to wszystko, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że filmik się podobał z takiej luźnej gierki z arenki na centrum steve'pl.pl na kastlach. Zresztą jest drugi odcinek. Zachęcam do łapkowania i lajkowania. W sumie to jest to samo, kuźwa. Do łapkowania i komentowania i subskrybowania, żebyśmy dobili tych może 50 subskrybentów, to by było ok, ale tak to ja się nie narzucam. Przypominam o wymyśleniu nazwy grupy w komentarzach i tak, i przypominam o live'ie, który się z pewnością niedługo odbędzie. To też mam nadzieję, że filmik taki krótki się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!